Jedzie Marek z Marcinem. Po pierwszych dwóch odcinkach Marek narzeka na jakieś problemy z hamulcami. Zaraz zobaczymy, co się dzieje z tymi hamulcami, o co tu chodzi.
Do góry, do góry. Do góry.
Patrzę, czy płynie.
Zobaczyłem.
Jak było?
Zachowawczo.
Ale opony dobre?
Nie, no okej, no wiesz. Warunki takie są zmienne, więc...
A zmieniasz na te zimówki, czy zostawiasz?
Nie, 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 okej, jest jeszcze wiele do poprawy, więc to też już długa przerwa w aucie i wszystko trzeba trochę się rozgrzać. Dobra, Michał, nie podnoś tak wysoko.